Z nami Jakub Radkowski, zawodnik Wdy Świecie. Witam cię, Kuba.
Witam.
Kuba, na początek cię zapytam, jakie emocje po tym meczu? Zdobyta bramka twoja bardzo pomogła zespołowi. Jak się teraz czujesz?
No, czuję się świetnie, emocje na pewno są bardzo duże. Cieszę się, że strzeliłem tą bramkę, no jednak najważniejsze jest dobro zespołu i cieszę się, że pomogła też w jakimś stopniu ona zdobyć 3 punkty dzisiaj.
Mieliście jakiś plan na to spotkanie? Czy możemy chociaż część tego planu poznać?
Tak, mieliśmy plan, mieliśmy wyjść od początku wysoko, no i sprawdzało się to, no bo zamknęliśmy ich, no i gra wyglądała, bo można powiedzieć, że dobrze. No czego efektem była też strzelona bramka. No w drugiej połowie zabrakło też troszkę sił, był taki słabszy moment, no i nie wiem, czy to też jakaś dekoncentracja, czy przypadek, no ale straciliśmy bramkę na 1-1, ale mimo wszystko udało się zdobyć dzisiaj 3 punkty.
Jakie nastroje teraz przed kolejnym spotkaniem? Wyjazd do Lipna Stęszew, rywal dość trudny. Teren też trudny, ale jak wy to czujecie? Czy już rozmawialiście w szatni o tym spotkaniu?
Jeszcze nie. Na razie będziemy cieszyć się z dzisiejszego meczu. No nastroje na pewno będą lepsze niż w tym tygodniu po przegranym meczu z Luzinem, no i powalczymy o 3 punkty za tydzień i myślę, że też będziemy się cieszyć po tym meczu.
I tego właśnie życzę. Tyle Jakub Radkowski, zwany Świeckim Barkolą po meczu w Wda Świecie, Victoria Września.
Dzięki bardzo.
Dzięki.
Z nami trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Victoria Września. Witam trenerze bardzo serdecznie i gratuluję zwycięstwa.
Dzień dobry, dziękuję bardzo w imieniu całego zespołu.
Zwycięstwa niełatwego, zwycięstwa naprawdę wypracowanego przez cały zespół, ale koniec końców bardzo istotnego, bo zarówno ja, jak i trener na pewno zdajemy sobie sprawę, jak istotne są pierwsze 3 punkty w danym sezonie.
Dokładnie, trafne spostrzeżenie, bardzo, bardzo dobre pytanie, bądź stwierdzenie tak naprawdę. Te 3 punkty są bardzo istotne i tutaj jeśli chodzi o styl i sposób, w jaki je zdobywamy, to na chwilę obecną jest troszeczkę mniej istotne. Najważniejsze jest to, że mamy o 200% punktów więcej niż rok temu o tej porze, plus to pierwsze zwycięstwo notujemy miesiąc szybciej niż rok temu. Więc to są takie dwie kluczowe rzeczy, które sobie na gorąco podkreśliliśmy co do sposobu gry, przebiegu meczu. Nie chciałbym wchodzić w szczegóły, ale ta liga nas nauczyła, że łatwych meczów nie ma i czy gramy z Beniaminkiem, czy będziemy grali z drużyną, która będzie kandydowała do awansu, a nigdy łatwego meczu się spodziewać nie możemy. No bo już o sezon jesteśmy mądrzejsi, poprzednia kolejka też to pokazała.
Czym troszeczkę może niejako zaskoczył zespół Wiktorii Września, pański zespół, bo no w pewnym fragmencie meczu było widać, że drużyna z Wrześni stwarza sobie sytuację, że dobre interwencje tylko sprawiają, że nie padały z nich bramki. No i co było takim największym problemem dla zespołu w dzisiejszym meczu?
Na pewno ilość rzucanych piłek za plecy to jest pierwsza kwestia. Chcieliśmy pracować dzisiaj bardzo intensywnie i tutaj wielkie brawa dla drużyny, że przez 90 minut tego hamulca nie wcisnęliśmy. Był to też nasz plan na mecz i taki głos szatni, że nawet w takim trudniejszym momencie po stracie bramki też chcieliśmy iść w górę, żeby tą piłkę jak najwyżej odbierać. Problemem, tak jak powiedziałem, były rzucane piłki za plecy, czyli ta nasza intensywność w pierwszej linii pressingowej nie była wystarczająca na to, żeby presję środkowi obrońcy otrzymywali i tych piłek nie rzucali. A jak już rzucali, no to szybki skrzydłowy przede wszystkim na ich prawej stronie, na naszej lewej, tutaj z Tomkiem Wypijem bardzo dużo takich pojedynków szybkościowych, ataku przestrzeni w trzeciej bazie było. Na plus, że z tego tak naprawdę zbyt wielu sytuacji nie było. Problem drugi to fazy przejściowe, ich było dość sporo, bo chcieliśmy odbierać piłkę wysoko i kończyć te fazy przejściowe, a my czasem odbierając te piłki wysoko, nie do końca z tymi fazami przejściowymi byliśmy skuteczni. I teraz odbierając piłkę wysoko, będąc pięcioma, sześcioma ludźmi pod polem karnym przeciwnika, tak naprawdę bardzo mocno się odsłaniamy. I przeciwnik odbierając piłkę, idąc kolejną fazą przejściową w naszą stronę, no tej przestrzeni ma mnóstwo i to były problemy. 3, stały fragment gry, drugi mecz, druga bramka stracona w tym sezonie, druga po rzucie rożnym. Jest to na pewno element, który bardzo szybko będziemy chcieli i będziemy musieli poprawić.
Na koniec zadam takie troszeczkę nietypowe pytanie, bo czy myśli trener, że po dzisiejszym meczu dzisiejszy mecz niejako przygotował zespół do gry w przyszłym tygodniu przeciwko drużynie ze Stęszewa, patrząc na to, że Victoria Września rywalizowała z drużyną Lipna w poprzednim sezonie w jednej lidze?
Ten, jak i poprzedni mecz przygotował nas pod kątem następnej kolejki, jeśli chodzi o struktury, bo na ten moment gramy z dwa mecze, które graliśmy w tym sezonie, to były mecze z zespołami o podobnych strukturach i po analizach, których już jesteśmy, jeśli chodzi o zespół Stęszewa, tej struktury podobnej się też spodziewamy. Oczywiście każdy mecz może troszeczkę planem się różnić, ale na pewno te dwa mecze mogą nam dać jakiś obraz gry, jeśli chodzi o przyszły tydzień, pod kątem struktury gry przeciwnika.
No i tego zwycięstwa w Stęszewie bardzo trenerowi życzę. Tyle trener Krzysztof Urtnowski po meczu w Wda Świecie Victoria Września. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Z nami trener Wiktorii Września, pan Paweł Lisiecki. Witam, trenerze.
Witam.
Panie trenerze, na początek prosiłbym o taki krótki komentarz do tego spotkania.
No, przegrywamy na wyjeździe. Mecz, który notabene nie powinniśmy przegrać. Zagraliśmy niezłe zawody. No, jesteśmy lekko Podłamani, no bo w drugiej połowie mecz mocno przeważaliśmy. Pierwsza połowa wyrównana, ale w drugiej połowie przeważaliśmy, stworzyliśmy sobie parę sytuacji dogodnych do strzelenia bramki. Dajemy bramkę na kontakt na 1-1. No i mamy sytuację na 2-1. No, nie fart. Trafiamy w słupek, nie mija 2-3 minutki, błąd w defensywie i rzut karny dla gospodarzy. No, boli to, bo uważam, że nie zasługiwaliśmy na stratę punktów tutaj na tym w świeciu.
Pierwszą połowę zaczęliście dobrze, ale później troszkę oddaliście inicjatywę Wdzie. Co trener powiedział zawodnikom w przerwie meczu po tak pierwszej połowie?
Znaczy, w pierwszej połowie chcieliśmy wybadać przeciwnika, przyjąć ich na swojej połowie. Chcieliśmy grać z kontry. Wiedzieliśmy, że Wda ma bardzo dobry bilans u siebie. No i z tych kontr dwie, trzy sytuacje sobie stworzyliśmy do zdobycia bramki. W drugiej połowie no, straciliśmy, po stracie pierwszej bramki, no to w drugiej połowie troszeczkę wyżej podeszliśmy pod Wdę. No i tak jak mówię, stworzyliśmy sobie tych sytuacji, gdzie mówię, powinniśmy ten mecz zakończyć minimum z remisem, jak nie ze zwycięstwem. No ale taka jest piłka. Popełniasz więcej błędów, nie strzelasz tego, co masz. No i tak się to kończy.
Zaczęliście trzecią ligę również od porażki, ale jak czujecie się w tej Betclic trzeciej lidze? Nie pytam tutaj oczywiście o wyniki, no bo wyniki niestety nie są dobre, ale pytam o takie ogólne samopoczucie drużyny, jak to wygląda w szatni.
No, samopoczucie po dzisiejszym meczu jest słabsze, ale patrząc po pierwszych dwóch spotkaniach, u siebie też mamy niedosyt lekki, bo mecz był bardzo wyrównany, tylko straciliśmy, no tylko może aż dwie bramki ze stałych fragmentów gry. Tutaj już przy tych stałych fragmentach widzieliśmy, że Wda dobrze się zachowuje. Przy stałych fragmentach wiele, wiele sytuacji wybroniliśmy, dobrze się zachowywaliśmy. No i no ta liga nie jest aż taka straszna, uważam, bo fizycznie, motorycznie w drugiej połowie wyglądaliśmy, uważam, ciut lepiej od Wdy, gdzie końcówkę już przyjęliśmy tą inicjatywę. Szkoda, że się nadzieliśmy na ten jeden błąd. I myślę, że jeżeli dalej będziemy tak pracować, bo jak w pierwszym spotkaniu sobie tych sytuacji mniej stworzyliśmy, tak dzisiaj było ich troszeczkę więcej. Jeżeli dalej będziemy tak pracować, na pewno to odda.
Tego życzę, dziękuję bardzo. Tyle trener Wiktorii Września po spotkaniu w Wda Świecie Victoria Września.
Z nami Jakub Bartkowski, zawodnik Wiktorii Września. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
No cóż tutaj mógłbyś powiedzieć, bo przegrywacie spotkanie, które było dość wyrównane. Przegrywacie po błędzie w końcówce spotkania, no i myślę, że takie porażki bolą najbardziej.
Tak, to prawda. Ta pierwsza połowa wydaje mi się, że była dość wyrównana, było mniej sytuacji. Schodziliśmy z tej połowy przegrywając. Myślę, że dobra reakcja zespołu w tej drugiej połowie, gdzie no, przejęliśmy trochę inicjatywy i tych sytuacji trochę stworzyliśmy. Udało się wyrównać. Później jeszcze mieliśmy, wydaje mi się, mimo wszystko przewagę i też swoje sytuacje, żeby zdobyć tą bramkę na 2-1, a no niestety gdzieś no, w prosty sposób doprowadziliśmy do tego rzutu karnego i no niestety zostaliśmy pokonani.
Za wami drugi mecz, jeden mecz domowy, jeden mecz wyjazdowy. No i jakie nasuwają się twoim zdaniem wnioski po tych dwóch pierwszych meczach? Czy ta liga faktycznie nie jest aż tak straszna, jaka mogłaby się wam wydawać?
No na pewno przegraliśmy te dwa mecze, więc mamy co poprawiać. Można powiedzieć, że trochę pewnie płacimy frycowe i musimy szybko wyciągać wnioski i szybko się uczyć. Wiadomo, że w piłce nożnej wygrywa ten zespół, który popełni mniej błędów, więc no, musimy skupiać się na eliminacji takich właśnie błędów i no, walczyć w kolejnych meczach o zwycięstwa. No, wydaje mi się, że na pewno nie możemy gdzieś tam spuszczać głów, bo po pierwsze jest to dopiero początek, po drugie no, te mecze, które graliśmy, no, mimo że zostaliśmy pokonani, no to były wyrównane chociażby, więc no, musimy podchodzić pozytywnie i w następnych meczach gramy o zwycięstwo.
Dołączyłeś do Wiktorii Września przed tym sezonem, masz za sobą doświadczenie w wielu czołowych klubach w Polsce, Lechia Gdańsk, Pogoń Szczecin czy Wisła Kraków. Jaka jest twoja rola w zespole, bo no, z takim doświadczeniem na pewno też tym młodszym kolegom jesteś w stanie pomagać.
No, moja rola na pewno się nie zmienia pod kątem gry. Po prostu muszę prezentować odpowiedni poziom, no i wydaje mi się, że to jest najważniejsze, a jeżeli chodzi o takie podpowiadanie kolegom, no to jest to naturalne, wiadomo, z wiekiem przychodzi doświadczenie, dochodzi jakaś tam wiedza taka taktyczna i jakieś inne również elementy, więc no tutaj staram się tych chłopaków też gdzieś, zwłaszcza młodych, wiadomo, wspierać i podpowiadać, no więc funkcjonuje normalnie i tyle.
Tyle Jakub Bartkowski po meczu w Wda Świecie Victoria Września. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.